Witam wszystkich winiarzy z pasieki w Czarnym Lesie. Młode nasadzenia rosną w tym roku. Siejemy między nimi poplony. Tu jest akurat taki poplon rzepak. O, kawałek nam został. Rzepak, gryka, łubin i inne rośliny. A tam jest nasza pasieka. W tym momencie jest około 50 pni w tym miejscu, bo jeszcze mamy inne ule w innej miejscowości. Ten poplon dla pszczółek został zasiany no jakiś miesiąc, w środku lipca. Później go zaorzemy i będziemy patrzeć tutaj pewnie kolejne poplony. A tutaj poplony na jesień zasialiśmy między rzędami młodych nasadzeń i wychodzą. A jak żeśmy eksperymentalnie posiali, są 3 rajki pszenicy. O, widać, wychodzi. Tam mamy facelię, parę rajek i tutaj jest koniczyna. Też pięknie wychodzi. No, koniczyna jest takim poplonem, który wiąże azot z gleby i dlatego no, będziemy mieli, nie trzeba będzie nawozić winnicy, bo mamy zasiany poplon. Tu akurat traminer rośnie, rząd traminera. Tu też widać, jak pięknie koniczyna wychodzi. Zakupiliśmy siewnik specjalnie do poplonów. Były niedostępne za bardzo, nie mogłem znaleźć takiego siewnika wąskiego na 1,50 m, żeby siał, więc kupiliśmy taki używany. Tu jest kawałek luki zostawiony na rząd, też coś tu wsadzimy sobie. Tu są Leon Milodi, Marshall Foch, te 4 rzędy. Tam jest też Pinot Noir. To jest młode nasadzenie z tego roku. 3 lata trzeba czekać, żeby były owoce. I tu też mamy poplony posiane, ale tu jeszcze facelka nie wyszła. Facelia potrzebuje chyba z 8 dni na to, żeby wyjść. Ten teren niewielki mamy ogrodzony, żeby nam nie zjadły. No, robimy wina różnego rodzaju.
Ja uwielbiam wytrawne. Dziewczyny z reguły półsłodkie takie. Ale jeśli robię półsłodkie, to już robię. Jeśli chcę dodać, żeby było słodsze, to nie dodaję cukru. Mimo że przepisy pozwalają tam chyba 3% dodać cukru, ale ja dodaję miodu. Mamy swoją pasiekę, dodajemy miodu, nie ma problemu. Siejemy poplony, żeby nie dawać nawozów na winnicy. A dzięki temu, dzięki tym poplonom, no pszczoły mają co jeść. O. Teraz na jesień to jest super sprawa. Wielkie ilości pyłku. A tam znajduje się nasza pasieka. Pasieka i warsztat. W warsztacie mamy skrzyneczki, nie skrzyneczki, jakieś tam sekatory, takie podręczne rzeczy do pracy z pszczołami i na winnicy. No tu mamy dość duży kawałek, też może będziemy jakieś nasadzenia robić. Też tu jest koło hektara. Później tam kolejne łąki. No ale w tym miejscu nie chcieliśmy mieć dużo winogron. Chcieliśmy tu mieć malutką winniczkę, tak prawie przy domu, 2 kilometry. Przy pasiece dokładnie. A tu jest pasieka, która dostarcza nam miodu do miodów pitnych. Pszczółki przepięknie chodzą. Latają, mają dostawy pyłku dzięki poplonom. Tam na winnicy jest zasiane, później będzie przeorane i kolejne poplony będą siane na przyszły rok. No jakby się ktoś dobrze przyjrzał, to na nóżkach mają pyłek. O, jest tam taki żółty. To jest pyłek pszczeli. Pszczoła zbiera na nogi do takich pojemników jakby pyłek pszczeli. Pozdrowienia dla wszystkich winiarzy, pszczelarzy, dla wszystkich, którzy lubią przyrodę i lubią się nią bawić i dbają o nią przede wszystkim.